Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Half-Life dwa. Ja jestem Kons1Riddick, a to są kanały, w których przed chwilą walczyliśmy z manhakami, czyli takimi, takimi, takimi malutkimi robocikami latającymi, które mają ostrza. E, są słabe, aczkolwiek w dużych ilościach powodują dużo problemów, ale na razie zajmijmy się samą grą. Co oczywiście jest dla mnie bardzo fajne. O Jezu, jak ja sram w banie. <laughs> Co oczywiście dla mnie jest bardzo fajne, no bez sensu. No inaczej, gdyby nie było fajne, to bym w to nie grał, prawda? Dobra, nieważne. Koniec gadania. Lecimy, bo jest dość ciężko. Tutaj i z tego co pamiętam, tu było... Co tu było? Coś tu było. Bodajże... Musiałbym ogarnąć, skąd my przyszliśmy. Stąd na pewno nie, a tam nie doskoczę. Nie, nie doskoczę tam. Kurde. Yy, musiałbym się zastanowić, jakim... Bo ja tutaj nie pamiętam troszeczkę, co tutaj było do końca. Jeszcze tylko sprawdzę tam to wejście. Żeby mi tam nic nie wyjechało nagle, tak to się uzbroję. O, jest skrzyneczka. <laughs> E, ale fajne. Yy, dobra. Yy, muszę się chyba tam dostać. Tylko jakby tutaj wejść. Hmm. O! Właśnie, co to jest? Doskoczę tam? Kurczę, no muszę tam doskoczyć. Tam jest jakaś, tam jest jakiś ten, jakiś kurek. Jakiś za zawór. Muszę to, muszę sprawdzić, co to daje. Spróbuję tam skoczyć z góry. I jestem. No dobra, to... O! Fuck, shit. Sorry, ja pierdzielę. Nie chciałem. E, właśnie, przecież mogę wczytać, prawda? O nie, no zrobiłem szybki zapis, jak tam spadłem. Dobra, nieważne, szybko to zrobię. Dobra, yy, już, yy, więc zapisałem. I kręcimy. A patrzcie, poziom wody się podnosi. O fuck, kumam. Czyli teraz tam... O! Zaraz, kurde, chwila. Ja muszę stąd jakoś... Drabinę, szybko drabinę, bo się utopię.
Dobra. Czyli teraz właściwie... No tak, jasne. To było oczywiście oskryptowane, prawda? Fuck, nie włączyłem stopera! Szlak! Dobra, pogramy jeszcze z dziesięć minut. Okej, już włączyłem. No dawajcie, dawajcie. Okej. Dawaj tu. Okej, rozwalony. Yy, to tak, teraz musimy iść tam... No właśnie tutaj, tylko nie wiem, czy ja nie... Nie, nie utopię się. No raczej nie powinienem, jak to szybko i umiejętnie zrobię. Dobra, jesteśmy. Tu drabina. Teraz... No muszę się tam dostać. Pewnie wystarczy. Okej. Nie udało się. No fuck. Co tu? O, topię się. Musiałbym mieć coś tutaj, jakiś mo... Wiem! Tak! Przecież fizyka pozwala na to, żeby tutaj się drewniane przedmioty unosiły. Czyli, że jeśli odblokuję te skrzynki... A, topię się! No, jest! Trzeba było odblokować to. Jeszcze tylko tutaj na wszelki wypadek, gdybym tam miał nie doskoczyć. Tu jeszcze niech następny wypływa. Szybciej! Szybciej! Fuck, topię się! Szpilen! Nie mogę się ruszyć! Nie! Uff. Dobrze, że mi przynajmniej życie regeneruje. Nie mogę się ruszyć na tej cholernej beczułce. No dobra, jestem. Jakichś uzdrawiaczy nie mam. No nie potrzebuję, bo właściwie mi się zregenerowało całe życie. Okej. Okay. Dwie minuty. Wczytywanie. O, właściwie wychodzimy już z tych kanałów. Fajnie. Nie będzie już tak nudno i ciemno i nudno.
Żeby tylko nie było tych, yy, tych, tej policji z S M G, bo inaczej byśmy mieli przesrane. Oni są dość mocni. O. No nie, Jezu, czy ja muszę tak krakać? Nie dość, że mam haki, to jeszcze tutaj. Chodź tu. Gdzie strzelam? Nie. Okej. A, ty brzydalu. Wygnojaj się stąd. Wygnojaj się. Okej. Dostałem energię do niego. Yy, git majonez, tam czasami czegoś nie ma do sprawdzenia. A, no właśnie, że jest. Tylko że nic wartego mojej uwagi, nawet tutaj nie mogę wskoczyć, jedynie tutaj worek jakiegoś starego, spleśniałego żarcia. Czy na tym jest wizerunek kombinata? Dobra, nieważne. Pewnie jakiś easter egg. Mm. Mm. Tak, tutaj mamy ten wejście. Jest amunicja. No i nic więcej. Dobra, idziemy dalej. O, spieprzaj gnoju! Myślę, że mają takie fajne wejście te manhaki. Zawsze muszę od nich oberwać trochę, no. Okej, tu mamy jeszcze... Tu jest pudełko do S M G. Amunicja do S M G. Mm. Mm. No, proste, przecież wystarczy wejść po drabinie. Kurczę. Okej, to nie było jakieś takie zaskakujące ani trudne. Ale wchodzimy dalej. No kurczę, ja myślałem, że wychodzimy z tych kanałów, a tu jeszcze dopiero początek. Okej. Takie ryzykowanie się chyba nie opłaca, ale... No. Powiedzcie mi w komentarzach, jeśli ktoś to ogląda, co to jest to na ich plecach? Ciągle nie wiem, co to jest, ten pasek biały.
Oj! Wrzuciłem do kwasu medykamenty. No, no to powiedzcie, bo ja nie wiem. Amunicję też wrzucamy do kwasu. A, bo tam jest... Aha, tam nie ma kwasu, tam jest... Tam jest ten.
Warning.
No.
Hazardous radiation levels detected.
Przy, przyglądać, gdzie tu jest kwas, bo on tak się nieźle maskuje nawet. Headcraby?
Got one!
Aha, te, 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 o właśnie.
Hey! You're Freeman, aren't you? We got word you were coming. You got here at a bad time.
Black Mesa East to Station six. Do you read? Doctor Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Repeat, Gordon Freeman has returned.
Mm.
It is critical he reaches Black Mesa East.
Mamy się dostać do Black Mesa.
We've got some ammo in those crates over there. Help yourself to supplies and keep moving.
Okej, dzięki. S M G! Fajnie. Okej, mam iść do head, od headcrabów. Spieprzamy sobie. Szybciej. Kurczę, myślałem, że tędy przejdę, a to nie przejdę.
They're shelling us!
Wow! Aha, tak, kapsuły z headcrabami, które wystrzeliwuje kombinat, żeby zneutralizować takie właśnie kryjówki tych y, buntowników. To taki dość nawet czasami bywa trudny moment, bo ich jest tutaj strasznie dużo. One się wykopują w ziemię. To się na razie mi S M G nie przyda, lepiej, lepiej to... Co? Zombie! Zombie, ale taki... Patrzcie, on wbił już... On po wbiciu... Skacze na głowę i po wbiciu nóg ktoś umiera i potem wykonuje głupie ruchy. Tak to właśnie wygląda. Dobra, zastrzelmy go. What the fuck? No nie, no jakiś bug? Co to do cholery miało być? Czemu on tam poleciał? Aż sobie ekran oplułem. Ja pierdzielę, no jak wystrzelił z jakiejś procy. Fucking shit. Headcraby, wy macie ogromną moc. Nawet jakiś skurcz tych nóg spowodował, że on tak wystrzelił. Dobra, tam nieważne, może to był po prostu błąd w grze. Nie obchodzi mnie to, w każdym razie niebezpiecznie jest tutaj i... Ten koleś z, z Idiot Boxa. Znaczy no, ten koleś co był w Idiot Boxie, bo właściwie on nie jest z Idiot Boxa. Tylko w Idiot Boxie był. Co to jest? O właśnie, zombiaczek. Pierwszy zombie.
Jakieś małe lagi miałem tutaj, nie wiem czemu. Miejsce na dysku powinno mi raczej starczyć. Okej, już jestem. Sorry. Wiecie co? Powiedziałem, że niby nie brakuje mi miejsca na dysku, niestety zabrakło. Ale już jestem i mamy tylko, mm, tylko troszeczkę czasu na nagrywanie, ponieważ będę musiał wyrenderować i wstawić kolejny film. Tak, żeby on nie... Fuck you. Tak, żeby on nie ten, nie... Mogę dotykać tego. Żeby po prostu nie zajmował zbyt dużo miejsca, bo inaczej zrobi się po prostu znowu roz, rozgardiaż. A ja nie chcę, żebym miał po prostu zamieszanie przy tym nagrywaniu. Chcę po prostu spokojnie nagrywać i wstawiać i renderować filmiki tak bez żadnych komplikacji. Bo wiecie, to jest po prostu niewygodne. Ten, kto nagrywał, pewnie też wie, jak to jest. To jest bardzo nawet niewygodne. Tak co chwilę tylko wracać do tego samego momentu, ogarniać, co jest co w nagraniach. Yy, tak więc, no, chciałbym tego jak najbardziej uniknąć. Przyszliśmy stąd. Tu jest ten kontener. Yy... Dobrze ja poszedłem? Dobrze. Spieprzaj. Mały gnojku. No nie, kurde. Się muszę ogarnąć. Skąd ja... No zaraz. Sorry, ale... No widzicie, jestem po prostu roztegowany przez to całe... Przez to całe crashe wszystkie i nie ogarniam trochę. Okej, tamtędy. Musimy się spieszyć, żeby zmieściło się jak najwięcej akcji w jednym filmiku. No.
Hey, Doctor Freeman. I've been hoping you'd show up. Got this airboat all gassed up and ready to go.
To jest airboat.
It's gonna be tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it. You'll find more help up at Station seven. Just a few bends up the river. It's the old red barn.
Będzie stara czerwona stodoła.
You'd better get going now.
Okej, czyli mam do jakiejś stacji siedem, yy, ten, do jakiejś stacji siedem pojechać. To jest niby parę zakrętów. Yy, stacja siedem, okej. Stara czerwona stodoła, już jedziemy. Pewnie jedna z jakichś tam stacji. Aha, tak, to tu, tu pierwsze, pierwsze, pierwsze miejsce, w którym mieliśmy, w którym mamy sobie torować drogę, bo podczas jazdy tym airboatem będzie dużo miejsc, w których niestety drogę torować sobie musimy. Ale jak widzicie, zapisano, więc to jest miejsce, w którym skończę odcinek. No wiem, niestety, ale z powodu tego crashu będę musiał szybko uporać się z, z tymi trudnościami. Więc y, komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Y, no, narka.